Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego świat wydaje się coraz bardziej chaotyczny i przerażający? Wojny, katastrofy naturalne, choroby, głód, jakbyśmy żyli w niekończącym się koszmarze. Ale co jeśli powiem ci, że jest powód dla tego wszystkiego? Co jeśli wszystko, co widzimy wokół nas, to znaki, że zbliżamy się do epickiego i transformującego wydarzenia? Wiem, że możesz czuć się zdezorientowany, niespokojny, a nawet przerażony w obliczu tylu niepewności. W końcu chcemy odpowiedzi, chcemy wiedzieć, co nas czeka w przyszłości i jak możemy się przygotować. Właśnie dlatego stworzyłem ten film specjalnie dla ciebie. Wyobraź sobie, co jeśli mógłbyś odkryć cel wszystkich tych pozornie chaotycznych wydarzeń? Co jeśli mógłbyś uzyskać dostęp do boskiej mapy, która ujawnia los ludzkości i twoją rolę w tej wielkiej podróży? To właśnie będziemy zgłębiać w tym niesamowitym studium biblijnym o przepowiedniach czasów końca. Będziesz w szoku, odkrywając, jak rzeka wspomniana w Biblii, rzeka Eufrat, jest bezpośrednio związana z wydarzeniami, które teraz widzimy i które jeszcze nadejdą. Zanurzymy się w Pismach Świętych i odkryjemy sekrety, które były ukryte przez wieki, a teraz są objawiane tym, którzy mają uszy do słuchania. Nieważne, czy jesteś długoletnim chrześcijaninem, czy dopiero zaczynasz interesować się wiarą, ten film otworzy ci oczy i zmieni sposób, w jaki postrzegasz świat wokół siebie. Odkryjesz, że nawet wśród chaosu jest nadzieja, jest boski plan rysowany i jest miłujący Bóg, który chce cię prowadzić i chronić w tych trudnych czasach. Rzeka Eufrat jest jedną z najbardziej fascynujących i znaczących rzek wspomnianych w Biblii Świętej. Od początku czasów ta potężna rzeka odegrała kluczową rolę w historii ludzkości i w planach Boga. Jej pierwsze pojawienie się w Pismach Świętych ma miejsce już na początku, w Księdze Rodzaju, gdzie jest opisana jako jedna z czterech rzek wypływających z ogrodu Eden, raju stworzonego przez Boga dla Adama i Ewy, aby żyli w doskonałej harmonii z stworzeniem. Księga Rodzaju, rozdział drugi, wersety dziesięć do czternastu mówi: Z Edenu wypływał strumień, aby nawadniać ogród i dzielił się na cztery odnogi. Pierwsza z nich nazywa się Piszon. To ta, która okrąża całą ziemię Hawila, gdzie jest złoto. Złoto tej ziemi jest wyborne, tam jest też bdelium i kamień onyksowy. Druga rzeka nazywa się Gichon. To ta, która okrąża całą ziemię Kusz. Trzecia rzeka nazywa się Hidekel. To ta, która płynie na wschód od Asyrii. Czwarta rzeka to Eufrat. Od początku rzeka Eufrat została ustanowiona przez Boga jako źródło życia, nawadniające i odżywiające ogród Eden. Jej obecność w tym kluczowym momencie historii pokazuje nam znaczenie tej rzeki w boskim planie. Jednak wzmianki o Eufracie nie ograniczają się tylko do Księgi Rodzaju. Niespodziewanie ta rzeka jest również wspomniana w ostatniej księdze Biblii, w Księdze Objawienia, gdzie odgrywa kluczową rolę w wydarzeniach dni ostatecznych.
W rozdziale dziewiątym Księgi Objawienia, wersety trzynaście do szesnastu czytamy: Szósty anioł zatrąbił i usłyszałem głos od czterech rogów złotego ołtarza, który jest przed Bogiem, mówiący do szóstego anioła, który miał trąbę: uwolnij czterech aniołów związanych przy wielkiej rzece Eufrat. I zostali uwolnieni czterej aniołowie, którzy byli przygotowani na godzinę, dzień, miesiąc i rok, aby zabić trzecią część ludzi. Liczba wojsk konnych wynosiła dwieście milionów. Usłyszałem ich liczbę. Ten enigmatyczny fragment ujawnia nam, że w głębinach rzeki Eufrat dzieje się coś wielkiego. Czterej potężni aniołowie są uwięzieni w jej wodach, czekając na moment wyznaczony przez Boga, aby zostać uwolnionymi i wypełnić swoją misję przyniesienia sądu na ziemię. To znaczące wydarzenie jest bezpośrednio związane z przygotowaniami do bitwy pod Armagedonem, wielkiego, ostatecznego starcia między siłami dobra i zła. Ale dlaczego rzeka Eufrat? Dlaczego Bóg wybrał tę konkretną rzekę do odgrywania tak kluczowej roli w jego planach? Odpowiedź może tkwić w bogatej historii i symbolicznym znaczeniu tej rzeki w Pismach Świętych. Eufrat jest często kojarzony z wielkimi imperiami i cywilizacjami, które powstały i prosperowały na jego brzegach, jak Babilonia i Asyria. Te imperia często sprzeciwiały się Bogu i uciskały jego lud, stając się symbolami ludzkiej rebelii przeciwko Stwórcy. Jednak Bóg zawsze miał kontrolę, używając nawet tych imperiów do wypełnienia swoich celów. Rzeka Eufrat, podobnie jak rzeka Nil w Egipcie, była źródłem życia i dobrobytu dla tych cywilizacji, ale mogła również stać się narzędziem sądu w rękach Boga. W Księdze Izajasza, rozdział ósmy, wersety pięć do osiem, widzimy Pana używającego obrazu przelewającej się Eufratu jako symbolu jego gniewu przeciwko nieposłuszeństwu Izraela. Dlatego, że ten lud wzgardził łagodnie płynącymi wodami Siloach i cieszył się z Rezina i syna Remaliasza. Oto Pan sprowadzi na nich wody rzeki potężne i wielkie króla Asyrii z całą jego potęgą. I wzniesie się ona ponad wszystkie swoje koryta i przelać się będzie przez wszystkie swoje brzegi. W całej Biblii rzeka Eufrat jest wspominana w kontekstach błogosławieństwa i sądu, życia i śmierci, odzwierciedlając dwoistość relacji człowieka z Bogiem. Ta majestatyczna rzeka przypomina nam o naszej potrzebie harmonii ze Stwórcą, podążania Jego ścieżkami i posłuszeństwa Jego woli. Kiedy oddalamy się od Boga, podobnie jak starożytne imperia, które sprzeciwiały się Jemu, stajemy się podatni na boski sąd. Dwa najbardziej imponujące i decydujące wydarzenia opisane w Biblii Świętej: wyschnięcie rzeki Eufrat i bitwa pod Armagedonem. Te proroctwa znajdujące się w Księdze Objawienia dają nam zaskakujący wgląd w to, co ma nadejść w dniach ostatecznych i jak Bóg wypełni swój plan odkupienia dla ludzkości.
W rozdziale szesnastym Księgi Objawienia, werset dwunasty czytamy: Szósty anioł wylał swoją czaszę na wielką rzekę Eufrat i jej wody wyschły, aby przygotować drogę dla królów ze wschodu. Ten intrygujący fragment ujawnia nam, że rzeka Eufrat, tak ważna w całej historii biblijnej, przejdzie drastyczną transformację w wydarzeniach ostatecznych. Jej wody, niegdyś obfite i życiodajne, całkowicie wyschną, otwierając drogę dla ogromnej armii ze wschodu. Ale kim są ci królowie ze wschodu wspomniani w proroctwie? Wielu uczonych Biblii uważa, że reprezentują oni koalicję narodów azjatyckich, być może kierowaną przez Chiny, które zjednoczą się w opozycji do Boga i Jego ludu w dniach ostatecznych. Ta potężna armia licząca miliony żołnierzy będzie maszerować w kierunku Izraela, przekraczając wyschnięte koryto rzeki Eufrat, aby dołączyć do innych sił zła w bitwie pod Armagedonem. Bitwa pod Armagedonem, znana również jako Bitwa Wielkiego Dnia Wszechmogącego Boga, jest ostatecznym starciem między siłami dobra i zła, opisanym szczegółowo w rozdziale dziewiętnastym Księgi Objawienia. W tej epickiej bitwie Jezus Chrystus powróci w chwale i majestacie, prowadząc niebiańskie zastępy do walki przeciwko Antychrystowi, królom ziemi i ich zjednoczonym armiom, aby walczyć z Bogiem. Księga Objawienia, rozdział dziewiętnasty, wersety jedenaście do szesnastu, przedstawia nam imponującą wizję tego momentu. I ujrzałem niebo otwarte, a oto biały koń, a ten, który na nim siedział, nazywa się Wierny i Prawdziwy. I sprawiedliwie sądzi i walczy. Jego oczy były jak płomień ognia, a na jego głowie było wiele diademów, miał wypisane imię, którego nikt nie zna, tylko on sam. Był ubrany w szatę zbroczoną krwią, a jego imię to Słowo Boże. I szły za nim zastępy niebieskie na białych koniach, ubrane w czysty biały bisior. Z jego ust wychodzi ostry miecz, aby nim uderzyć narody. Będzie nimi rządzić laską żelazną. I sam on depcze tłocznie wina zapalczywości i gniewu Boga Wszechmogącego. Na szacie i na biodrze ma wypisane imię: Król Królów i Pan Panów. Ten potężny fragment pokazuje nam Jezusa Chrystusa jako Króla Królów i Pana Panów, powracającego w mocy i chwale, aby sądzić narody i ustanowić swoje wieczne królestwo. Ostry miecz wychodzący z jego ust reprezentuje Słowo Boże, które jest żywe, skuteczne i ostrzejsze niż jakikolwiek obosieczny miecz. List do Hebrajczyków, rozdział czwarty, werset dwunasty. Tym mieczem Jezus pokona swoich wrogów i przyniesie sprawiedliwość na ziemię. Księga Objawienia, rozdział dziewiętnasty, wersety dziewiętnaście do dwudziestu jeden, opisuje zakończenie bitwy pod Armagedonem. I ujrzałem bestie i królów ziemi oraz ich armię zebranych, aby walczyć z tym, który siedział na koniu i z jego armią. Bestia została schwytana, a z nią fałszywy prorok, który przed nią czynił cuda, którymi zwiódł tych, którzy przyjęli znak bestii i oddali pokłon jej obrazowi. Oboje zostali żywcem wrzuceni do jeziora ognia, płonącego siarką.
Pozostali zostali zabici mieczem wychodzącym z ust tego, który siedział na koniu, i wszystkie ptaki nasyciły się ich ciałami. W tym ostatecznym starciu Antychryst i fałszywy prorok zostaną schwytani i wrzuceni żywcem do jeziora ognia, podczas gdy ich armie zostaną zniszczone mieczem z ust Chrystusa. To ostateczne zwycięstwo oznacza koniec panowania zła na ziemi i początek nowego rozdziału w historii ludzkości, z Chrystusem rządzącym w sprawiedliwości i pokoju. Rozważając wyschnięcie rzeki Eufrat i bitwę pod Armagedonem, przypominamy sobie o suwerenności Boga nad historią i nieuniknionym wypełnieniu Jego obietnic. Chociaż czasy końca mogą wydawać się mroczne i chaotyczne, z wojnami, katastrofami naturalnymi i pozornym triumfem zła, wiemy, że Bóg jest w kontroli i że Jego plan odkupienia ludzkości nie zostanie udaremniony. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do życia w ciągłej czujności i przygotowaniu na powrót Chrystusa. Powinniśmy trwać mocno w wierze, zakładając całą zbroję Bożą. List do Efezjan, rozdział szósty, wersety dziesięć do osiemnastu, i dzielić się Ewangelia z tymi, którzy jeszcze nie znają Chrystusa. W końcu nie znamy dnia ani godziny, kiedy Pan powróci. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, werset trzydzieści sześć. Ale możemy być pewni, że On przyjdzie w chwale, aby zabrać swoją oblubienicę, Kościół. Księga Rodzaju, rozdział jedenasty, wersety jeden do czterech mówi: cała ziemia miała jeden język i jednakowe słowa. A gdy wędrowali ze wschodu, znaleźli równinę w ziemi Szinear i tam zamieszkali. I rzekli jeden do drugiego: chodźmy, ulepmy cegły i dobrze je wypalmy. Cegła służyła im za kamień, a smoła za zaprawę murarską. I rzekli: chodźmy, zbudujmy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek sięgałby do nieba, i uczyńmy sobie imię, abyśmy nie rozproszyli się po całej ziemi. Historia wieży Babel zaczyna się kilka wieków po Wielkim Potopie, kiedy ludzkość zaczęła się rozmnażać i rozprzestrzeniać po ziemi. W tym czasie wszyscy ludzie mówili jednym językiem i dzielili jedną kulturę. Osiedlili się w regionie Babilonii, na równinie zwanej Sinear, nad brzegami majestatycznej rzeki Eufrat. Ludzkość, zjednoczona i pełna pychy, postanowiła zbudować miasto z ogromną wieżą sięgającą nieba. Chcieli uczynić sobie imię, rzucając wyzwanie autorytetowi Boga i szukając własnej chwały. Używając wypalanych cegieł i smoły jako zaprawy, zaczęli wznosić imponującą strukturę, prawdziwy symbol ludzkiej arogancji. Wyobraź sobie tę scenę. Tysiące ludzi pracujących razem, napędzanych wspólnym celem, wznoszących wieżę, która wydawała się nie mieć końca. Każdego dnia struktura rosła coraz bardziej, rzucając wyzwanie prawom fizyki i natury. Hałas cegieł układanych w stosy, żar ognia używanego do ich wypalania, zapach smoły używanej jako zaprawa. Wszystko to tworzyło atmosferę determinacji i buntu przeciwko Bogu. Ale Pan w swojej wszechwiedzy i suwerenności nie pozostał obojętny na ten zuchwały projekt.
Księga Rodzaju, rozdział jedenasty, wersety pięć do dziewięć mówi: Wtedy Pan zstąpił, aby zobaczyć miasto i wieżę, którą budowali synowie ludzkie. I rzekł Pan: Oto lud jest jeden i wszyscy mają jeden język, a to jest dopiero początek ich dzieła. Teraz nic, czego by zamierzyli, nie będzie dla nich niemożliwe. Zstąpmy więc i pomieszajmy tam ich język, aby jeden nie rozumiał mowy drugiego. I rozproszył ich Pan stamtąd po całej ziemi i przestali budować miasto. Dlatego nazwano to miejsce Babel, bo tam Pan pomieszał język całej ziemi. Stamtąd Pan rozproszył ich po całej powierzchni ziemi. Bóg, widząc bunt i pychę ludzi, postanowił interweniować. Zstąpił na ziemię i pomieszał jedyny język, którym wszyscy mówili, dając początek różnym językom. Nagle ludzie, którzy pracowali ramię w ramię, nie mogli już się porozumieć. Zamieszanie ogarnęło plac budowy, a projekt wieży Babel został przerwany. Ludzkość, wcześniej zjednoczona w buncie, została rozproszona po całej ziemi, dając początek różnym narodom i kulturom, które znamy dziś. Historia wieży Babel uczy nas cennych lekcji. Po pierwsze, pokazuje nam niebezpieczeństwo pychy i arogancji. Kiedy próbujemy wywyższyć się sami i rzucić wyzwanie autorytetowi Boga, stawiamy się w niebezpiecznej pozycji. Biblia ostrzega nas w Księdze Przysłów, rozdział szesnasty, werset osiemnasty, że pycha poprzedza upadek, a wyniosłość ducha upadek. Po drugie, ta historia przypomina nam o suwerenności Boga nad wszystkim. Nawet gdy ludzie jednoczą się w buncie, Pan jest w kontroli. Może interweniować w każdej chwili, udaremniając plany bezbożnych i ustanawiając swoje cele. Jak napisano w Księdze Psalmów, rozdział trzydziesty trzeci, werset dziesiąty. Pan niweczy plany narodów, unicestwia zamysły ludów. Pomieszanie języków przy wieży Babel pokazuje nam znaczenie jedności opartej na Bogu. Kiedy jednoczymy się wokół celów, które przynoszą chwałę Panu, On nas błogosławi i daje nam zdolność do wielkich rzeczy. Jednak kiedy jednoczymy się w buncie i pysze, jesteśmy skazani na porażkę i rozproszenie. Teraz porozmawiajmy o jednej z najbardziej intrygujących i przerażających tajemnic proroctw biblijnych, czterech aniołach uwięzionych w rzece Eufrat. To objawienie znalezione w Księdze Objawienia daje nam imponujący wgląd w wydarzenia, które będą miały miejsce w dniach ostatecznych, kiedy siły nadprzyrodzone zostaną uwolnione, aby wypełnić boski cel na ziemi. W rozdziale dziewiątym Księgi Objawienia, wersety trzynaście do szesnastu, apostoł Jan relacjonuje nam imponującą wizję. Szósty anioł zatrąbił i usłyszałem głos od czterech rogów złotego ołtarza, który jest przed Bogiem, mówiący do szóstego anioła, który miał trąbę: uwolnij czterech aniołów, którzy są związani przy wielkiej rzece Eufrat. I zostali uwolnieni czterej aniołowie, którzy byli przygotowani na godzinę, dzień, miesiąc i rok, aby zabić trzecią część ludzi. Liczba wojsk konnych wynosiła dwieście milionów. Usłyszałem ich liczbę.
Ten fragment ujawnia nam, że w określonym momencie historii wyznaczonym przez Boga czterej potężni aniołowie zostaną uwolnieni z głębin rzeki Eufrat. Te nadprzyrodzone istoty są uwięzione, czekając na właściwy czas, aby wypełnić przerażającą misję – zabić jedną trzecią ludzkości. Ale kim są ci tajemniczy aniołowie? Dlaczego są uwięzieni w rzece Eufrat? I jaka jest natura ich straszliwej misji? Niektórzy uczeni Biblii spekulują, że ci czterej aniołowie mogą być upadłymi aniołami, którzy zbuntowali się przeciwko Bogu wraz z Lucyferem i zostali zrzucone na ziemię. Mogli być aniołami wysokiego szczebla, o wielkiej mocy i wpływie, którzy teraz są uwięzieni w głębinach Eufratu, czekając na uwolnienie, aby szerzyć zniszczenie i chaos. Inni sugerują, że ci aniołowie mogą być związani z czterema jeźdźcami Apokalipsy, wspomnianymi w rozdziale szóstym Księgi Objawienia. Każdy jeździec reprezentuje inny aspekt sądu Bożego na ziemi. Wojnę, głód, zarazę i śmierć. Czterej aniołowie uwięzieni w Eufracie mogą być nadprzyrodzonymi agentami odpowiedzialnymi za wywołanie tych niszczących sądów. Niezależnie od ich dokładnej tożsamości, jedno jest pewne. Uwolnienie tych aniołów jest wydarzeniem o kataklizmicznych proporcjach. Poprowadzą armię dwustu milionów jeźdźców, liczba tak ogromna, że wykracza poza ludzką wyobraźnię. Czy będzie to armia dosłowna, składająca się z żołnierzy na koniach? A może będzie to symbol sił demonicznych, uwolnionych do dręczenia i niszczenia ludzkości? Biblia nie daje nam jednoznacznej odpowiedzi, ale oferuje kilka wskazówek. W liście do Efezjan, rozdział szósty, werset dwunasty, apostoł Paweł przypomina nam, że nie mamy walki przeciwko krwi i ciału, lecz przeciwko zwierzchnościom, przeciwko władzom, przeciwko rządcom ciemności tego świata, przeciwko duchowym siłom zła na wyżynach niebieskich. Ten fragment pokazuje nam, że wokół nas toczy się duchowa bitwa, w której biorą udział niewidzialne siły próbujące wpływać i kontrolować los ludzkości. Czterej aniołowie uwięzieni w rzece Eufrat mogą być częścią tych duchowych sił zła, potężnymi istotami, które służą celom wroga. Ich uwolnienie oznacza krytyczny moment w historii, gdy bitwa między dobrem a złem osiąga swoje apogeum. Ale dlaczego Bóg pozwoliłby na uwolnienie takich istot? Dlaczego użyłby złych aniołów do wypełnienia swoich celów? Odpowiedź można znaleźć w suwerenności Boga nad wszystkim. Nawet siły zła są podporządkowane najwyższemu autorytetowi Stwórcy. Bóg może użyć nawet złowrogich planów wroga, aby wypełnić swoją wolę i przynieść sąd na buntowniczy świat. Jednak wśród całej ciemności i chaosu, który przyniosą czterej uwięzieni aniołowie, jest nadzieja dla tych, którzy należą do Chrystusa. Apostoł Jan zapewnia nas w rozdziale siódmym Księgi Objawienia, że Bóg zapieczętuje swoich sług na czołach, chroniąc ich przed nadchodzącymi sądami.
Ci, którzy są ugruntowani w wierze, ubrani w całą zbroję Bożą. List do Efezjan, rozdział szósty, wersety dziesięć do osiemnastu. Mogą stawić czoła tym trudnym czasom z odwagą i pewnością. W coraz bardziej zagmatwanym i zwodniczym świecie, gdzie siły dobra i zła wydają się mieszać, ważne jest, abyśmy jako chrześcijanie potrafili rozróżniać między boskim a diabolicznym. Biblia ostrzega nas, że w ostatnich dniach pojawi się wielu fałszywych proroków i nauczycieli, próbujących odwieść nas od prawdy za pomocą zwodniczych doktryn i iluzorycznych znaków. Ale jak możemy odróżnić dzieło Boże od dzieła wroga? Pierwszym kluczem do rozróżnienia między boskim a diabolicznym jest znajomość Słowa Bożego. Apostoł Paweł w swoim drugim liście do Tymoteusza, rozdział trzeci, wersety szesnaście i siedemnaście, przypomina nam, że całe Pismo przez Boga jest natchnione i pożyteczne do nauki, do przekonywania, do poprawy, do wychowywania w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, do wszelkiego dobrego dzieła przygotowany. Kiedy jesteśmy ugruntowani w prawdzie Pism, mamy solidny fundament do oceniania wszystkiego, co słyszymy i widzimy. Kolejny kluczowy fragment w tym rozróżnieniu znajduje się w pierwszym liście Jana, rozdział czwarty, wersety jeden do trzech. Umiłowani, nie wierzcie każdemu duchowi, ale badajcie duchy, czy są z Boga, ponieważ wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Po tym poznawajcie Ducha Bożego. Każdy duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, jest z Boga, a każdy duch, który nie wyznaje Jezusa, nie jest z Boga. I to jest duch Antychrysta, o którym słyszeliście, że nadchodzi, i teraz już jest na świecie. Ten fragment daje nam jasny test do rozróżnienia duchów. Każdy, kto wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, czyli kto potwierdza wcielenie i boskość Jezusa, jest z Boga. Z drugiej strony każdy duch, który zaprzecza boskiej i ludzkiej naturze Chrystusa, nie jest z Boga, lecz z Antychrysta. Jednak wróg jest przebiegły i może przebrać się za anioła światłości, jak ostrzega nas apostoł Paweł w swoim drugim liście do Koryntian, rozdział jedenasty, wersety trzynaście do piętnastu. Albowiem tacy są fałszywymi apostołami, zdradliwymi pracownikami, przybierającymi postać apostołów Chrystusowych. I nic dziwnego, wszak i szatan przybiera postać anioła światłości. Nic więc wielkiego, jeśli i słudzy jego przybierają postać sług sprawiedliwości, lecz koniec ich będzie według uczynków ich. Szatan i jego słudzy mogą się przedstawiać jako posłańcy światłości, dokonując znaków i cudów, aby zwieść nawet wybranych, jeśli to możliwe. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty czwarty, werset dwudziesty czwarty. Mogą mówić przyjemne dla ucha słowa, obiecywać dobrobyt i dobrobyt, a nawet działać cuda. Ale ich owoce ostatecznie ujawnią ich prawdziwą naturę. Tutaj wchodzi kolejna podstawowa zasada rozróżniania między boskim a diabolicznym. Obserwowanie owoców.
Jezus uczy nas w Ewangelii Mateusza, rozdział siódmy, wersety piętnaście do dwudziestu. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbiera się winogrona z cierni albo figi z ostu? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Tak więc poznacie ich po ich owocach. Prawdziwi słudzy Boży będą wydawać owoce, które odzwierciedlają charakter Chrystusa. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wierność, łagodność i opanowanie. List do Galatów, rozdział piąty, wersety dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech. Będą dążyć do chwały Bożej ponad wszystko, a nie do własnej. Ich służba będzie naznaczona pokorą, integralnością i wiernością Słowu Bożemu. Z drugiej strony fałszywi nauczyciele i prorocy będą wydawać owoce, które ujawniają ich prawdziwą naturę. Niemoralność, nieczystość, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, kłótnie, zazdrość, gniew, egoistyczne ambicje, niezgody, herezje, zazdrość, pijaństwo, orgie i tym podobne. List do Galatów, rozdział piąty, wersety dziewiętnaście do dwudziestu jeden. Ich skupienie będzie na własnym zysku, czy to finansowym, czy w postaci sławy, władzy, czy przyjemności. Innym ważnym aspektem rozróżniania między boskim a diabolicznym jest stosunek do grzechu. Prawdziwy sługa Boży zawsze będzie wzywał do pokuty i świętości zgodnie ze Słowem Bożym. Nie będzie minimalizował grzechu ani go usprawiedliwiał, lecz napominał słuchaczy do oddalenia się od niego i poszukiwania sprawiedliwości Bożej. Jak mówi apostoł Paweł w swoim drugim liście do Tymoteusza, rozdział drugi, werset dziewiętnaście. Jednak fundament Boży stoi niewzruszony, mając tę pieczęć. Pan zna tych, którzy są Jego i niech odstąpi od niesprawiedliwości każdy, kto wzywa imienia Chrystusowego. Fałszywi nauczyciele natomiast często będą tolerować lub wręcz zachęcać do grzechu, zamieniając łaskę Boga w rozwiązłość. List Judy, werset cztery. Obiecują wolność, ale sami są niewolnikami zepsucia. Drugi list Piotra, rozdział drugi, werset dziewiętnaście. Dlatego, aby rozróżniać między boskim a diabolicznym, musimy być ugruntowani w Słowie Bożym, zwracać uwagę na owoce, być wrażliwi na stosunek do grzechu i, co najważniejsze, polegać na prowadzeniu Ducha Świętego. Jak przypomina nam apostoł Jan w swoim pierwszym liście, rozdział drugi, werset dwadzieścia siedem. Ale namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie, aby was ktoś uczył. Lecz jak to samo namaszczenie was naucza o wszystkim i jest prawdziwe, i nie jest kłamstwem, tak jak was nauczyło, trwajcie w nim.
Niech jako dzieci Boże rośniemy w mądrości i rozeznaniu, abyśmy nie dali się zwieść podstępom wroga. Niech będziemy zawsze czujni, przywdziewając całą zbroję Bożą. List do Efezjan, rozdział szósty, wersety jeden do osiemnastu. Abyśmy mogli stać niewzruszeni wobec podstępów diabła i świecić jako światła pośród pokolenia przewrotnego i zepsutego. List do Filipian, rozdział drugi, werset piętnasty. W kolejnych filmach zobaczymy więcej zaskakujących objawień. Nie chcesz przegapić żadnego odcinka tego niesamowitego materiału o historiach biblijnych. Zasubskrybuj kanał już teraz, włącz dzwonek, aby być powiadomionym o każdym nowym filmie i podziel się tym materiałem ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Razem będziemy zgłębiać biblijne prawdy i przygotowywać się na chwalebny powrót naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Napisz w komentarzach, jakie tematy prorocze chciałbyś, abyśmy poruszyli w kolejnych filmach. Do zobaczenia w następnym filmie.